Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak dodać opis do Waszego kanału na YouTubie. Cześć, witam w kolejnym krótkim materiale dostosowywania naszego kanału i w dniu dzisiejszym dodamy sobie opis. Więc żeby dodać opis, przechodzimy do sekcji dostosowanie, tutaj druga od dołu w tym miejscu. W tym momencie odpala nam się kilka y, zakładek. W tym miejscu operowaliśmy w jednym z poprzednich materiałów, kiedy dodawaliśmy logo, banner i, y, i to znak wodny. Teraz byśmy chcieli przejść do ostatniej zakładki, czyli podstawowe informacje. I mamy tutaj możliwość dodania tysiąc y, opisu, który zawiera maksymalnie tysiąc znaków. Ja podobnie jak w przypadku hashtagów, czyli pewnie poprzedniego. Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży. Filmu na playliście przygotowałem sobie coś takiego jak opis. On zawiera tysiąc znaków i w tym momencie go po prostu tutaj wklejamy. Jak widzimy, mamy o jeden za wiele, ale pewnie jak skasuję tą, tą ostatnią spację, to jest wszystko, wszystko ok. No i co? I właściwie to jest coś, co w tym momencie możemy sobie opublikować i zapisać. Publikujemy. No i tym samym to koniec dzisiejszego mega krótkiego filmiku. Zapraszam do kolejnych na tej playliście. Trzymajcie się, cześć.